Z tej strony VoidGaming. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z gry Duskwood, czyli gry kryminalnej. To tam ostrzegam od razu, że mogą być niepokojące tam wiadomości, ale żeby zaznaczyć wszystko, jest to wszystkie wydarzenia, osoby i wszystko, co jest w tej grze, jest fałszywą historią. Jeżeli dałem już ostrzeżenie, no to co, zaczynam. Oj, przepraszam. Tiomas. Halo, poczekaj, ja tu muszę szybko tekst wyłączyć. Jesteś tu? Nie, nie ma mnie. Poszłem na borówki. Czy ja cię znam, Menelu? Bo wyglądasz jak Menel. Nie wiem. No to po co do mnie piszesz? Po co do mnie piszesz, człowieku, jeżeli nawet się nie wiesz, czy mnie znasz? Albo ja ciebie znam. Nieważne jak to ujmę, to zabrzmi jak szaleństwo. Wiele razy przerabiałem to w głowie. Zarzekaj chwilę? A to nie zaczekaj chwilę? I tak muszą zaprosić innych, by się przyłączyli. Nie odchodź, proszę. Wiecie, co robimy? Mamy cię w dupie. <laughs> Cleo. Tomas dodał Cleo, dodał Dan, Lili, Lili, Richie. Cześć. Cześć, małpo. Hej. A, to do kobiety to przepraszam, madam. Nie robisz tego na serio, prawda? A ty kto? A ty ten cały Dun. Dun, Odin Din Dun. <laughs> Odan Din Dun. Dan, zamknij się, zamknij się, proszę. No normalnie atmosfera jak w klasie. No oczywiście szkolnej mi chodzi. Więc kim jesteście? Są sektą. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie mów nic. Więc, kim kurde jesteście do jasnej Mariolki? Tak, robi to. No to wiele mi się wyjaśnili. Och, to on? Może jestem ona, skąd wiesz? Na to wygląda. Jessie, Jessica. Więc teraz, przepraszam. Jessie jest daleko na mojej liście. Och. Nigdy nie byłem dobry w tych och, och, ech, ach i hu. Cześć, cześć wszystkim. A więc teraz to wszyscy.
Przepraszam, musiałem wody się napić. No to co, nie wiem, chcecie mnie kurde w ofierze komuś dać? O co chodzi? Powiedzcie mi. O co wam chodzi? Więc jestem nową ofiarą, żeby przelać tego. Takiego dziwnego pana z Jujutsu Kaisen. Znaczy co? Nieważne. Jak to teraz najlepiej powiedzieć? To takie niesamowite. Ja ci zaraz dam, dziadu. Niesamowity. Niesamowity to ty jesteś, brzydki. Niesamowicie brzydki jesteś. Kim jesteś? Skąd znasz moją siostrę? A może, nie wiem, jakieś na spokojnie? A nie drzesz się na mnie tym małpo? I to jest moja prawdziwa odpowiedź. Przecież to wy mnie zaprosiliście. Geniuszu. Geniusze. Geniuszki? Geniusze? W ogóle geniusze. O. Lili. Zamknij się, nikt cię nie lubi. Co cię z nią łączy? Co ty jej... Chcemy cię zapytać, skąd znasz Hannah? Hannah? Donfort. Pierwszy raz o niej słyszę, nie znam żadnej. Ja znam tylko no kilka osób, ale nie będę mówił. Poważnie ludzie. Daj spokój, Dan. Nikt cię nie lubi. <laughs> Lol. Hanan to moja przyjaciółka. Zaginęła. To przykro mi, ale co ja mam z tym wspólnego? Powiedz mi, kolego, co ja mam z tym? A tak dokładniej to nie ma jej już od 3 dni. To nie wiem, może na jakieś wakacje pojechała, tylko nie chciała wam mówić. Znaczy się tak nie obstawia, że osoba jest zaginiona o taksy, bo nie ma jej od 3 dni. Przejdź do rzeczy, przykro mi to słyszeć. Co to ma ze mną wspólnego? Co to ma ze mną wspólnego? Co ja mam ci powiedzieć? O wow, przykro mi, zaginęła twoja koleżanka. Dała mi... To jak zaginęła, jak dała ci numer? No więc... Oho, wstydzioch. Mówię wam, że on naprawdę chce... Wczoraj wieczorem wysłała mi wiadomość z jej... A. Wczoraj wieczorem wysłano mi wiadomość z jej telefonu komórkowego i... A tak dokładnie to wiadomość z twoim numerem, nic więcej. Jej, hurra! Jesteśmy w spiski mafiozów. Telefon komórkowy zniknął wraz z nią, może...
Powinieneś o tym wspomnieć. Tak. Jak ja mam pomóc, jak nawet nie znam wszystkich szczegółów tej sprawy? Tej kryminal sprawy. Może kiedyś się poznaliśmy. Niemożliwe to straszne. Może kiedyś się poznaliśmy, skąd mam wiedzieć? Ja nie pamiętam. Ogólnie ja mam tego. Ja mam zaniki pamięci. Dlaczego miałaby teraz wysyłać twój numer? Odpowiedz sama sobie na to pytanie. A dalej jest jeszcze lepiej. Jej, co? Sekta? Oczywiście próbowałem natychmiast do niej zadzwonić. Ktoś odebrał, ale nikt nic nie powiedział. No to normalne przy porwaniach. Proszę, zastanów się dobrze jeszcze raz. No, ładna pani, ładna pani, ale nie kojarzy. Nie kojarzy twarzy. Ona, Hanna. Hanna? Hanna? Tak, Hannah. Hannah donfort. Nie znam, przykro mi. Przykro mi, ale nie znam. Czemu ja mówię jak cholerny Sid? Psuka normalnie będę mówił. Jak mogliście się poznać? Dlaczego jej zaginiony telefon wysłał mi twój numer? Zastanówmy się. A skąd ja to mogę kurna wiedzieć? Geniuszu. Może ona mnie zna skądś. Skądś? Polski język trudny być. Może poznaliście się dawno temu. Więc to do niczego nie prowadzi. Miałem rację. <laughs> Ale ty pesymista jesteś, kolego. Przy takich rzeczach wszystkie... Więc to naprawdę jest... A. Wiesz, że naprawdę jestem ostatnią osobą, która normalnie powiedziałaby coś takiego, ale powinniśmy być... Powinieneś był zostawić to policji, Jezu Chryste. Ja dzisiaj nierozgarnięty jestem. Tak, jasne, dobrze wiedzieć, dlaczego tego nie zrobiłem. A dobrze. Ta jasne. Wiesz, dlaczego tego nie zrobiłem. Ale to nie wzburza podejrzeń, prawda? Tomboy? Tommy Boy? Co to kurde? Randka jakaś? Te? Kolacja? Kolacyjka? Mam dosyć. Powodzenia. Dan opuścił grupę. Dante? Dan. Kuzo? <laughs> To gdzie masz Dragonoida, kolego?
Czy on nie może choć raz się zachować jak należy? Sorry, moje zdanie już znacie. Smutna buźka. Ta. Ta. Ale on jest wyluzowany. Ta. <laughs> Odwalę mi na noc. Niestety też nie wiem, co możemy teraz zrobić. Może żeście naprawdę powinni iść na policję? Wiesz, że potrzebujemy... A, wiesz, że próbujemy ją znaleźć. Po prostu chwytamy się każdej możliwości. Brzmi jak strata czasu. Każdy by tak zrobił. No w sumie, wiecie, dostali mój numer od jej, z jej telefonu. Chociaż to więcej niż tylko możliwe. Możliwość. Tata. Tata, tak. Mam na myśli bardziej ogólnie i bez związku z numerem. To nie może być prawda. Czyli tylko 3. Nie, ach, 4. A o mnie to co, zapomniałeś kabanosie? Panie Richie! Razem z panem X. Ale X, albo panią X, przepraszam. Ta, wiesz? Jestem Dagmara. W dzisiejszych czasach trzeba na to uważać. Może być pan X. Like. O, właśnie takiego lajka możecie zostawić pod odcinkiem. Razem z dzwonkiem, z subskrypcją, dzwonkiem i komentarzem. A może po prostu powiesz, jak się nazywasz. Myślę, że to mogłoby bardziej... A. Myślę, że to byłoby bardziej osobiste. Nazywam się... No i dupa. W, O, I, D. A weźmy się po prostu. Nieprawidłowo. Jak Co? Powiedzmy Void. Void 29? Nie będzie Void 29. Cześć Void 29. Od razu ostrzegam. To będzie tylko dodawane jako ten. Jako to zostało dodane tylko po to, żeby no zatwierdzono, a będę po prostu czytał Void bez tego 29. Cześć Void. Uśmiech. Jestem Richie. Muszę przeprosić za nasze niewiarygodnie niegrzeczne zachowanie. Normalnie nie jesteśmy tacy. Co to ma być, Richie?
Nie wiem. <laughs> Już lubię tego człowieka. Nie wiem. Po prostu myślałem, że porozmawianie ze mną byłoby mądre. Chcesz mojej pomocy? Tak, tak. Tak? Że porozmawianie ze mną byłoby mądre. Porozmawianie, tak. No tak. Hannah wysłała nam twój numer. Musimy móc jakoś zacząć od tego. Cholera. Też nie wiem. Wydaje mi się, że Richie próbuje powiedzieć, że jesteście parą. Lol. Że naszym jedynym tropem do Hannah... Do Hany? Montany? Tak. <laughs> Jestem ja, wiem o co... W pewnym sensie przynajmniej. Tak, tak. Jeśli tak uważacie. Wiem, jakie to wszystko wydaje się dziwne. Dla nas to też nie jest łatwe. No co ty nie powiedz, nagle grupa ludzi do ciebie pisze siema, ty znasz zaginioną dziewczynę? Bo wysłała nam twój numer? Myślą, że jeśli zostaniesz, to mogłoby to naprawdę pomóc. Zostaniesz? Zostaniesz? Naprawdę. <clears throat> Dobra, you ready? Dam z siebie wszystko, mordeczko. Jesteśmy teraz mordy, gangiem zostaniemy. Świetnie! Gdzie jest szampan? Otwieramy szampana. Oczywiście piccolo. Muszę teraz iść. Obowiązki wzywają. Znowu stary wóz jeszcze starszej pani Marley? Nie wiem. Inaczej... Co? Inaczej pobiegnę do lakierowanych małp z TT. Tak zrozumieliśmy to, Richie. O, adios. Adios, morda! Adios, mordeczko. Richie opuścił grupę. Pa. Dziwny facet. Wydaje się miły. Wygląda na miłego, przepraszam. Taki jest. Tak, taki jest.
Jeśli jedynym z nielicznych, którzy wcześniej to zauważyli. A, jesteś jedynym z nielicznych, którzy wcześniej to zauważyli. No więc myślę, że najpierw dobrze by było przyjrzeć się z grubsza sytuacji. Tak zrobię. Ok. Za chwilę cię dodam. Jej! Nie chcę być dodawany przez Menela. Szczerze powiem tyle. Kurde. Chciałem zakończyć odcinek, Ruro. O. No i na tym się zakończymy, na zaczęciu rozmowy na czacie grupowym z Tomasem. Tomas Online, A czekać. Poczekać. A zdjęcia? Jakieś pada deszcz. Jestem zawsze przy tobie. Tutaj mi się wydaje, że tutaj jest tą Hanna. Haną. Lasek i Driving in my car. <laughs> Tak, memy lol. Więc właśnie na tym się zakończymy. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwonek, komentarz. I wyjątkowym komentarzem, za którym oczywiście będę stawiał serca, jest to Kryminalne zagadki Polski. Tak, tak, taki długi. Kryminalne zagadki Polski. No to co? Elo i